Witam serdecznie. Kolejna modernizacja, tym razem Prochowice, województwo dolnośląskie, też koło Legnicy, tutaj gdzie działamy. Generalnie staramy się działać w zakresie do stu kilometrów od Legnicy, chyba że jest jakiś dobry dojazd, to możemy podjechać gdzieś dalej. Właśnie kończymy e, robić próżnię. Próżnia nam się robi już od godziny. Za chwilę będziemy startować i włączać ogrzewanie podłogowe. E, co my tu mamy? Mamy tutaj jednostkę splitową firmy Vaillant, pompa ciepła siedem kilowatów. Zaraz wejdziemy do kotłowni, pokażę Wam jak, jak to wygląda w środku. E, tutaj podstawę zrobił inwestor. Według naszych wytycznych dostał rozstaw po prostu stóp pod agregat, jakie mają być. E, zamontował, tak jak widzimy, bloczki betonowe, ogrodzeniowe. Do tego na dole mamy zrobiony odpływ do, na skropliny. Ten biały kabelek, który widzimy pod spodem, to jest kabel grzejny. Po prostu jak trwa defrost, to on się załącza, żeby nam tam nic nie pozamarzało. No i dobra, idziemy, idziemy do środka, zobaczymy jak to wygląda. A jeszcze na zewnątrz jak jesteśmy, to tylko pokażę. Yy, przyłącza, jak zawsze zabezpieczamy specjalnym peszlem odpornym na warunki U V. Ta sama sytuacja się tyczy kabli zasilających. Jeżeli chodzi o rury, to mamy tu chłodnicze, to mamy tutaj pięć ósmych i trzy ósme. I zasilanie to jest agregat jednofazowy, mamy trzy razy cztery plus kabel e, komunikacyjny. Idziemy teraz do kotłowni. Kotłownia mieści się za ścianą. Ok. I co my żeśmy tu dali? Generalnie do tej pory klient ogrzewał się gazem. Ten gaz tutaj zostaje, ten kociołek. Na do, dodatkowo jeszcze ciepła woda e, była i jest, też to zostaje, jest dogrzewana z bojlerka. To będzie, to zostaje, tak naprawdę nie będzie już używane, bo pompa ciepła będzie bardziej wydajna. I mamy tu pompę ciepła w wersji lodówkowej, tak zwanego Unitowera z firmy Vaillant, z wbudowanym zasobnikiem sto osiemdziesiąt osiem litrów. Ten zasobnik mieści się tutaj za tą, za tą pokrywą. Tu jest cała automatyka i cała część jakby jednostki wewnętrznej. E, tu mamy jeden monitorek, to jest na razie jeszcze nie podłączone, nie jest włączone zasilanie, bo tak jak wspominałem wcześniej, robimy próżnię. Tu mamy całą automatykę, wszystkie przyłącza elektryczne, sterownicze.
Wygląda to, wygląda to tak. Ok. Zasilanie tej jednostki wewnętrznej jest podłączane tutaj, za tą, za tą obudową. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj możemy zobaczyć zawór trzydrogowy do przełączania między ciepłą wodą użytkową a ogrzewaniem. Tutaj mamy wymiennik, a ta część zaizolowana to jest grzałka. I tu widzimy jeszcze naczynie przeponowe oraz y, pompę Grundfosa do zasilania. Tak wygląda cała jednostka wewnętrzna. U góry mamy, tutaj mamy przyłącza freonowe. Tu możemy zobaczyć manometr z zaworem zwrotnym i zaworem odcinającym, który służy nam do dopuszczania wody do układu. Nad nami znajduje się naczynie przeponowe i grupa bezpieczeństwa do zimnej wody z zaworem sześciobarowym. Nad naczyniem możemy zobaczyć szybkozłącze. Ono nam pomaga przy serwisie, jakbyśmy chcieli wymienić naczynie, sprawdzić powietrze, dokonać jakiejkolwiek wymiany, można szybko rozłączyć bez wylewania wody, bez zalewania kotłowni. Tak jak na wszystkich naszych pozostałych kotłowniach, wszystkie elementy są rozłączne. To znaczy zawsze mamy gdzieś mamy śrubunek, czy przy filtrze, tu mamy filtr magnetyczny, czy u góry przy tych zaworach, tu są półśrubunki w tym miejscu, w tym miejscu i u góry. Czyli jakbyśmy musieli zdemontować dany baniak, bo nie wiem, coś się wydarzyło, on skorodował, chcemy malować, płytki robić, cokolwiek. Wszystko możemy zdemontować, całą tą kotłownię, tak naprawdę jakbyśmy chcieli, to moglibyśmy ją przenieść do innego budynku. Tak jak wspominałem, tutaj mam jednostkę wewnętrzną, naczynie przeponowe, tutaj mamy bufor stulitrowy wpięty jako sprzęgło. Na powrocie między buforem a pompą ciepła mamy filtr magnetyczny. Rolą filtra magnetycznego jest zatrzymać wszelkie nieczystości metaliczne, jakieś odrobinki metalu, które mogą pochodzić z rozdzielaczy, z grzejników, z instalacji. Tego typu rzeczy dzisiaj są przyciągane przez elektroniczne pompy, które wytwarzają pole elektromagnetyczne i te drobinki później są przyciągane przez pompę i mogą tą pompę uszkodzić. I żeby, żeby do takich rzeczy właśnie nie dochodziło, stosujemy filtry magnetyczne. Staramy się stosować z dużymi, porządnymi magnesami. Ten akurat ma dziesięć tysięcy gaussów. Na rynku są filtry, które mają, są mocniejsze, ale ten magnes w zupełności wystarczy, ta siła sprawdza się. Mamy to już jakby sprawdzone.
Za buforem mamy grupę pompową z pompą Wilo do C O. Przed pompą mamy filtr siatkowy zabezpieczający też przed brudem mechanicznym. Wszystko zostało wykonane tak jak zawsze robimy w stali zaciskowej z firmy Geberit. Na to przychodzi otulina kauczukowa. Wszystko jest opisane. Mamy tutaj na przykład powrót podłogówki, zasilanie podłogówki. Mamy powrót z bufora, zasilanie bufora, zasilanie z pompy ciepła, powrót do pompy ciepła. To wszystko jest po to, żeby inwestor nie musiał pamiętać, uczyć się całej kotłowni i gdyby zaszła jakaś taka potrzeba, że coś trzeba, trzeba zrobić, wystarczy telefon do nas, my mówimy, proszę zakręcić zawór, nie wiem, przykładowo na zasilaniu podłogówki. Łatwiej wtedy jest zlokalizować ten zawór. Wiadomo, o czym mówimy i często udaje się po prostu zażegnać jakieś kłopoty, problemy zdalnie przez telefon, nie trzeba specjalnie samemu przyjeżdżać. Ok? Tak to, tak to wygląda. Idziemy puszczać gaz i za chwilę startujemy z uruchomieniem pompy.